Obecnie ośrodek nazywa się Dom Sportu, ale wcześniej to była tak zwana Sokolnia, a my to nazywamy kuźnią talentów tutaj ze Śląska, różnych dyscyplin sportu, od sztuk walki, strzelectwa, bokserskich sportów, jak również akrobatyki i sportów zbiorowych, czyli siatkówki, koszykówki, piłki nożnej. W tym roku przypada 110. rocznica. Budynek został wybudowany w 1914 roku, jeszcze przed I wojną światową i służył kolejnym pokoleniom <clears throat> i tych w czasie wojny, i w okresie międzywojennym, po II wojnie światowej, no i w ostatnich 35 latach miał różne koleje, ale głównie był ośrodkiem sportowym. To jest taki ośrodek, gdzie żeby wystąpić na arenach międzynarodowych, żeby zdobyć jakieś medale, no to tu trzeba spędzić setki godzin, wylać naprawdę litry potu, samozaparcia, aby móc cieszyć się z efektów swoich zmagań sportowych, czy na arenie tutaj ogólnopolskiej, czy światowej, bo z tego ośrodka pochodzi wielu sportowców, aż po olimpijczyków włącznie. No, ośrodek przeszedł przez te 11 dekad no, dużą transformację. Część sportów, jakby to powiedzieć, odeszła już do lamusa. Jest nowe pokolenie, które bardziej interesuje się militariami, strzelectwem, airsoftem, survivalem, ale nadal sekcja bokserska w Świętochłowicach się ma bardzo dobrze, z wieloma medalistami, trenerzy. Również tutaj w Domu Sportu od 35 lat jest Świętochłowicka Akademia Sztuk i Sportów Walki. Wielu zawodników, instruktorów, trenerów z medalami z Mistrzostw Polski, Europy. Także ośrodek ma naprawdę olbrzymie tradycje w wielu dyscyplinach sportu i osiągnięcia naprawdę na arenie międzynarodowej. Dzisiaj również, jakby to powiedzieć, chcemy i zbieramy podpisy, aby nadać ośrodkowi patronat. Czy to będzie patronat generała dywizji doktora Mirosława Rozmusa, czy trenera bokserskiego Papy Feliksa Sztama. O tym zadecydują mieszkańcy i tutaj uczestnicy zajęć. No, tych podpisów zbieramy setki. Dzisiejsza uroczystość to też, jakby to powiedzieć, żeby zwrócić uwagę władz miasta, radnych, naszych przedstawicieli w rządzie, aby pozyskać środki i z funduszy unijnych, i centralnych na kapitalny remont tego domu sportu, bo tak jak już wspomniałem, jest to kuźnia talentów wielu dyscyplin. Dzisiaj jest taka mini odsłona, pokazanie tego, co na dzień dzisiejszy w ośrodku sportu działa, czyli sekcja strzelecka, sekcja survivalowa, sekcja airsoftowa, sztuki sportów walki, bokserska i kulturystyczna. To te sekcje, które się ostały. Chcemy, żeby do ośrodka wróciły również grupy dziecięce, czyli akrobatyczne, samoobrony, gier i zabaw, bo kiedyś ten ośrodek tętnił życiem, ale musimy go doprowadzić do takich obecnych standardów, aby tu można było mile i w warunkach takich naprawdę komfortowych spędzać czas, ćwiczyć, osiągając jak najlepsze wyniki.